My się nie zgadzamy, aby do... Celem naszego protestu jest wskazanie naszemu społeczeństwu nieprawidłowości ze strony starostwa, organu założycielskiego, jakie jest starostwo. Próbujemy rozmawiać ze starostwem już od około pół roku. Wskazujemy nieprawidłowości w ratownictwie medycznym. Starosta dobrze wie, że nie jest w stanie obe-, pod obecnym Z O Z-em zapewnić stuprocentowego bezpieczeństwa naszym mieszkańcom naszego powiatu. Przede wszystkim brak zabezpieczenia w odpowiedni sprzęt dla ratownictwa medycznego. Mimo to, że iż środki są przeka- przekazywane przez Narodowy Fundusz Zdrowia i jest wyraźnie powiedziane, że są to środki celowe i wydatko- powinny być wydatkowane tylko i wyłącznie na prawidło- prawidłowe działanie zespołów ratownictwa medycznego, to są to środki przekazywane na bieżącą działalność szpitala. Obecnie teraz od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego sierpnia ratownictwo medyczne na plusie wyszło na około dwieście trzydzieści tysięcy, a nie możemy doprosić się sprzętu, ubrań. Już właśnie od lipca są niepłacone zusy za pracowników w naszym zakładzie.
Ukrywanie działań dyrektora y, Połczyńskiego Szpitala powodują bezpośrednie zagrożenia życia dla mieszkańców. No niestety, przestaliśmy się bawić w jakieś konwenanse. Mówimy teraz o tym otwarcie, żeby po prostu społeczeństwo się dowiedziało. No niestety nie możemy dopuszczać do takiej sytuacji, że karetki wyjeżdżają z niepełnym wyposażeniem lub te karetki y, w ogóle nie są jakby przeznaczone. Zamiast karetek jeżdżą jakieś samochody osobowe do wypadków, do ludzi, żeby ich ratować. To jest niezgodne z umową z Narodowym Funduszem Zdrowia. Tych nieprawidłowości jest mnóstwo, o czym informowaliśmy starostwo.
Panie starosto, prosimy o wyciągnięcie konsekwencji od ludzi, którzy są za to odpowiedzialni i podjęcie właściwej decyzji co do dalszego działania naszej placówki, a w szczególności ratownictwa medycznego. Przypominam, że jest to państwowe ratownictwo medyczne. Proszę odpowiedzieć, dlaczego nie chce pan wyłączyć ratownictwa i przyłączyć do wojewódzkiej stacji.
No z jednej strony mają rację, że strajkują, no bo przecież y, oni też, jakie, jakie my w ogóle mamy pensje, głodowe, głodowe, ludzie nie mają pracy, jak to w ogóle... I nikt się tym nie interesuje, widzi pani, nawet wojewoda nie wyszedł do strajkujących, starosta, no, nawet nie wyszedł do strajkujących. Wyjść, porozmawiać, jakiś dialog, przeprowadzić jakąś rozmowę, no nie.